Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przeprowadzimy kolejny unboxing, czy unboxing, jak kto woli, kolejnej paczuszki z petardami. No więc zaczynamy. Oczywiście paczuszka zakupiona za pieniążki z YouTube'a. Zobaczymy, co tam w środku jest. Paczka niezbyt duża, ale dość ciężka. Na razie styropianu brak. Zamiast styropianu folia, też nie głupi pomysł. Petardy zabezpieczone przed wilgocią. O! Powiem wam, że zaskoczyło mnie to, co dostałem w tym momencie. Mianowicie wam coś przeczytam. Mogę wam to przeczytać. Skąd to jest dokładnie, gdzie zamawiałem petardy, bo aż mi serce mocno bije. Mianowicie tak. Drogi Tomku, bardzo podobają nam się twoje recenzje fajerwerków, które zamieszczasz na swoim kanale. Dlatego trochę dopicowaliśmy twoje zamówienie, dodaliśmy kilka produktów, które są naszym zdaniem warte uwagi. Robisz dobrą robotę, więc życzymy powodzenia w dalszym testowaniu nagrywamy. Czekamy na kolejne filmiki. Pozdrowienia dla Ciebie oraz Twoich widzów fireworld.pl. Proszę bardzo. Nie wiem, co wam powiedzieć. A więc zaczynamy. Tak. Już taki balecik do testów wulkanów. Podobno bardzo dobry. Firma Triplex. Szalony Pirat Komety.
O! Teraz będzie mnie lepiej widać. Tu mam jakieś gromy. Taka paczuszka petard. Firma Triplex. Petardy lądowe. Ale co to jest, to nie mam żadnego pojęcia. Jeśli ktoś z Was wie, co to jest za petarda, bo nie ma nigdzie żadnego oznaczenia. Takie petardy, patrzcie. Nigdzie nic nie ma, co to jest. Jeśli ktoś z Was wie, co to jest za petarda, napiszcie mi w komentarzu. FP3 Small firmy Jorge. Chyba dobrze to wypowiedziałem, proszę bardzo. A więc tak. Tu mam jeszcze Fire Art. To nie wiem, co to jest. Wulkan? Chyba jakiś wystrzał, jakaś rakietka, nie wiem. Pyromaxa. Takie cudo, proszę bardzo. Nie wiem. <clears throat> Tu mam jakieś gromy. Jakieś petardy Triplexa. Proszę bardzo. Strotoskopki, stroboskopy. O, żeby nie było, że znów źle powiedziałem. Triplexa. Taka paczuszka, cały zestawik. Flary, które mieliście okazję ostatnio oglądać, tylko to były czerwone. Wytestujemy sobie zielone jeszcze. Tu jeszcze raz dla powtórzenia, jak będę kiedyś też powtarzał. Red Touch i PXM65. Tu mam Smoke'a PXM30. Tu mam parę takich rakietek Sky Rockets. Też do jakichś testów się przydadzą. Tu są moje słynne czerwone, które naprawdę polecam. Firmy Jorge, bardzo dobre flary. Można też flary morskie testować, tylko wiadomo, flara morska jest droższa zdecydowanie, bo około minimum trzeba dać te 14 zł. I dużym plusem u flary morskiej jest to, że możemy po prostu z zawleczki ją odpalić, nie potrzebujemy żadnego źródła ognia. Zenga! To są petardy. Ale jaka firma? Nie wiem. Dobra, tak to wygląda. <clears throat> Teraz mamy White Flare. O, to musiałem dostać chyba. Nie, tylko do stosowania w wolnym powietrzu. Biała flara. Tylko patrzcie, jaka malutka. Przypuszczam, że to jest biała flara stroboskopowa, bo taką zamawiałem. Tutaj to chyba dostałem w gratisie, mianowicie Amaretto Triplexa. Proszę bardzo. Taka wyrzutnia, tortownica czy bateria, każdy to inaczej nazywa. Tu dostałem jeszcze Thunder Eye Bomb. To miałem w planach właśnie przetestować, ale dostałem, widzę, drugą paczkę, z czego jestem bardzo zadowolony. Wyrzutnia rurkowa. Tak to wygląda. Podobno dość ciekawie to się prezentuje. Zobaczymy. I tak, tutaj mam zestawik. Zestawik Super Zabawa. Patrzcie, firma Triplex. Patrzcie, jaki mały grzdylek. Taki zestawik. Dość bogato wyglądający. Za owy taki zestawik zapłaciłem niecałe 20 zł. A widzę, trochę tutaj tego jest towaru. I tu widzę, dostałem fajerwerki Mercury. To byłoby na tyle z tego całego rozpakowania, unboxingu. Jeszcze raz podziękowania dla firmy, żebym plamy nie dał, Fireworld. Nie wiem, skąd się o mnie dowiedzieliście. Ale jeszcze raz dzięki. Dzięki, że obejrzeliście mój filmik. Łapka w górę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. I to, co tutaj zobaczyliście, będę odpalał prawdopodobnie koniec kwietnia, początek maja. Wtedy postaram się parę filmików z Rolesem nagrać. Wtedy Kaczorek do mnie też dołączy. Bo marzec mam cały zapchany już i początek kwietnia. Ale już tak pod koniec kwietnia ruszymy z kopytem i będzie dużo, dużo testów. Więc na wszystko przyjdzie czas, to co tu widzieliście, nie martwcie się, potajemnie nic tutaj nie wystrzelę. Wszystko sobie obejrzycie, wytestujemy, co warto kupywać, co warto omijać. I to byłoby na tyle. Jeszcze raz wszystkim podziękować, że ze mną jesteście. Łapka w górę. Trzymajcie się ciepło. Na razie.